Jakiś czas temu robiliśmy odcinek na temat wpływu migrantów, czy też obcokrajowców, cudzoziemców na polską ekonomię, na polski rynek pracy, na system świadczeń. I zostawiliśmy sobie na oddzielny odcinek przestępczość migrantów, bo to jest coś, co strasznie grzeje, coś, co robi bardzo, bardzo duże zasięgi i uważaliśmy, że potrzebujemy po prostu oddzielnego odcineczka, żeby zebrać dane. I zebraliśmy te dane.
Więc dzisiaj odcinek o przestępczości obcokrajowców w Polsce.
Już możemy powiedzieć, że przestępczość wzrasta.
<laughs> No, wzrasta.
Cliffhanger, cliffhanger. Siemanko, witam w moim pokoju, nazywam się Kamil Fejfer.
A ja Łukasz Komuda i kłaniam się nisko.
Jesteśmy Ekonomia i cała reszta i dzisiaj będzie druga część, chyba tak można powiedzieć,
Odcinku o migrantach.
o migrantach. Odcinku Przybywaj! Ja tak powiedziałem o tym, że przestępczość wzrasta, ponieważ jest to po prostu najbardziej logiczna rzecz, która wynika z faktu tego, że ludzie popełniają przestępstwa. Jeżeli jest więcej ludzi, to jest więcej przestępstw. Jeżeli byłoby więcej Polaków, to by było więcej przestępstw. Jeżeli przybywają do naszego kraju obcokrajowcy, no to rośnie ryzyko przestępstw popełnianych przez tych ludzi, bo oni istnieją po prostu.
Taką samą konsekwencję miałoby na przykład zwiększenie liczby powrotów Polaków z emigracji do Polski, czyli naszych emigrantów, jakby oni wracali do Polski, rosłaby liczba przestępstw, dlatego że wśród nich będzie pewien niewielki odsetek tych, którzy będą przestępstwa popełniać.
Tak. Tak jest. Tak jest. Jeżeli na przykład Duńczyk przyjedzie, <laughs> dlaczego Duńczyk? Przyjedzie i zrobi barową bójkę, <laughs> to zwiększa przestępczość.
To zwiększa przestępczość
Nie jest więc istotne to, czy przestępczość
w bezwzględnych wartościach rośnie.
bezwzględna rośnie, tylko czy migranci są bardziej ryzykowną grupą, jeśli chodzi o popełnianie przestępstw, niż na przykład miejscowi. To jest nasze, moim zdaniem przynajmniej, taka kluczowa sprawa, którą powinniśmy rozpatrywać w takiej kwestii.
Czyli czy proporcjonalnie do swojej populacji zwiększają tą przestępczość bardziej czy mniej niż populacja rodzima.
Mhm. Mhm, dobra. No to na wstępie taka powtórka, już robiliśmy zresztą kilka razy podjazd do tego, ale to w takim odcinku na pewno nie zaszkodzi, żeby to powtórzyć. Ile jest cudzoziemców w Polsce? Oraz. Oczywiście, może nawet nie oczywiście, ale nie jest to dobrze policzone.
No bo ciężko to liczyć, krótko mówiąc. Nie narzędzi, które by pozwoliły to bardzo precyzyjnie porachować, więc rozstrzał jest duży, zaczyna się od 2,5 miliona.
Mhm. To są opracowania rządowe. Cytuję je również Polski Instytut Ekonomiczny, na który się często powołujemy. Do nawet 3,5 czy 4 miliona to jest Warsaw Enterprise Institute, mówi o takich liczbach, natomiast zazwyczaj przewija się ta liczba 2,5 miliona osób, które w Polsce są. Według informacji Urzędu do Spraw Cudzoziemców 80%, około 80% z tej liczby, tych 2,5 miliona to Ukraińcy.
A według ZUS-u legalnie pracuje w Polsce około 1 200 000 obcokrajowców, z czego 2/3 to Ukraińcy.
Mhm. Mhm. O tą sprawę o przestępczość zapytał się CBOS, pytając, czy zgadza się pani z następującym stwierdzeniem. Obcokrajowcy przyczyniają się do wzrostu przestępczości w Polsce. 28% powiedziało, zdecydowanie się zgadzam, a 38% raczej się zgadzam. Co jest z logicznego punktu widzenia, no mówię, że to jest prawda, no tak jest. Jeżeli jest więcej ludzi, to jest większe ryzyko popełniania przestępstw. Nawet nie jestem przekonany, czy ludzie wiesz, zdają sobie sprawę z tego, z tej dwoistości, to znaczy z tego, że liczba przestępstw może rosnąć, ale ona może być adekwatna do liczby ludzi po prostu.
Mhm. Krótko mówiąc, chcielibyśmy się zająć tą proporcją teraz, czyli jaki odsetek Polaków, a jaki odsetek migrantów popełnia, cudzoziemców w Polsce popełnia przestępstwa.
Mhm. Tak jest. Wysłaliśmy nawet pytanie do Komendy Głównej Policji o statystyki, natomiast jak to się ładnie mówi, nie dostaliśmy odpowiedzi do momentu nagrania tego odcinka. Bazujemy więc na tym, co pojawia się w internecie. Jeżeli pojawi się odpowiedź, to może dogramy jakiś szybki odcineczek albo wrzucimy na przykład na Insta informację. Otóż według Ministerstwa Sprawiedliwości w 2024 roku podejrzanych o popełnienie przestępstw było w Polsce 290 tysięcy ludzi. W tym obcokrajowcy stanowili
16 tysięcy.
16,5 tysiąca, czyli około 6%.
Tak jest. No i akurat tak się śmiesznie złożyło, że około 6% stanowią w populacji naszego kraju imigranci, przyjmując, że jest ich 2,5 miliona.
Mhm.
Czyli biorąc pod uwagę ten szacunek liczby imigrantów w naszym kraju.
Mhm.
Można powiedzieć, że popełniają oni tak samo często przestępstwa jak Polacy.
Mhm. Jeżeli byśmy przyjęli, teraz sprawdzaj, czy dobrze myślę, jeżeli byśmy przyjęli to górne oszacowanie, czyli 4 miliony obcokrajowców, którzy by stanowili w takim razie około 10% ludzi, to oznaczałoby, że popełniają przestępstwa rzadziej niż Polacy.
Zgadza się, dlatego że gdyby przyjąć, że jest ich 10% i gdyby mieli popełniać przestępstwa tak samo często jak Polacy, to stanowiliby około 10% podejrzanych, a stanowią 6%.
Mhm. Mhm. Tak. Jeszcze jest jedna sprawa, na którą warto zwrócić uwagę. Otóż osoby migrujące to zazwyczaj takie kohorty wiekowe, które nie odzwierciedlają tej struktury demograficznej społeczeństwa, do którego przyjeżdżają. Czyli migrują zazwyczaj osoby młode, czasami zabierają ze sobą dzieci, czyli migrują osoby, ale nie zawsze.
Ale nie zawsze.
Czyli migrują osoby w wieku tam powiedzmy 20, 40 paru lat. Jednocześnie jest to grupa, która ma największe ryzyko popełniania przestępstw, zwłaszcza mężczyźni, ponieważ tak się dzieje, może to socjalizacja, ale na pewno nie. Socjalizacja też odgrywa w tym rolę, ale niedużą. Mężczyźni w wieku młodym mają skłonność do agresji fizycznej. Tak jest, trudno. Więc tak naprawdę jakbyśmy wzięli pod uwagę same te kohorty wiekowe, to nawet w tym opracowaniu takim najbardziej niekorzystnym, w tym podejściu najbardziej niekorzystnym okazałoby się, że migranci są mniej ryzykowną grupą, jeśli chodzi o popełnianie przestępstw niż Polacy.
Zgadza się. Gdyby można byłoby przypuszczać, że znaczy z góry można byłoby założyć, że gdyby przyjeżdżali do nas migranci, stanowiąc dokładnie taki sam rozkład wiekowy jak na populacja mieszkająca w Polsce, to tych przestępstw byłoby mniej, bo byłoby więcej osób na przykład starszych. Tak? I osoby starsze zdecydowanie rzadziej popełniają przestępstwa niż młodzi.
Mhm, tak, tak. Tak.
Więc mamy nadreprezentację w tej populacji osób w wieku, można powiedzieć, większego ryzyka, a mimo to statystycznie w przeliczeniu na jednego migranta ten odsetek, można powiedzieć, podejrzanych o popełnienie przestępstwa jest odpowiednio mały
Mhm. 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 Okej, ale to dzielmy ten włos na czworo dalej i spójrzmy na niektóre kategorie przestępstw. Właściwie na jedną, którą tam sobie odgrzebałem, ale na taką, która jest najbardziej szokująca, czyli chodzi o zabójstwa. W 2024 roku liczba osób podejrzanych o zabójstwo wynosiła w Polsce 452. W tej liczbie było 32 osoby z innym paszportem niż Polacy, co stanowiło 7% wszystkich, czyli znowu mniej więcej tyle, ile ich jest ich w populacji.
w populacji,
Oczywiście jest tak, jak powiedzieliśmy, że rośnie liczba sprawców przestępstw z innym paszportem niż polski, co wynika z faktu, że rośnie liczba migrantów.
że rośnie liczba imigrantów.
Znaleźliśmy takie dane, właściwie to Gazeta Wyborcza znalazła w 2020 roku. Niecałe 10 tysięcy, właściwie 9 tysięcy z hakiem w 2020 było sprawców przemocy, w 2024 było ich 16,5 tysiąca, jak zostało powiedziane. <clears throat> I wzrosła liczba przestępstw, czyli liczba osób, tak, które podejrzanych, o 76%.
Podejrzanych o popełnienie przestępstwa.
W tym samym czasie liczba pracujących wzrosła o 64%. Dużo, dużo liczb.
Mhm.
Inaczej mówiąc, liczba osób podejrzanych o popełnienie przestępstwa wzrosła bardziej niż liczba pracujących. To może być coś niepokojącego. Z drugiej strony nie wiemy, czy liczba pracujących odwzorowuje dokładnie liczbę osób, które przyjeżdżają. Na pewno nie jest tak, że liczba pracujących równa się liczbie pracujących. Tutaj rozumiemy ZUS-owsko, czyli jako osoby, które pracują legalnie.
Pracują legalnie.
Nie wiemy, znaczy jesteśmy pewni w zasadzie, że to nie są wszyscy ludzie, którzy pracują.
Mhm.
Nie wiemy, jaka część osób, która przyjeżdża, też nie pracuje, nie jest nigdzie zarejestrowana. Więc innymi słowy, być może wzrost liczby osób, wzrost liczby migrantów był większy niż wzrost liczby osób zarejestrowanych w ZUS-ie. Dobrze mówię.
Mhm.
Co mogłoby tłumaczyć to, że wzrost liczby osób podejrzanych o popełnienie przestępstwa jest większy <laughs> niż wzrost liczby zatrudnionych według ZUS.
Mhm.
Pokomplikowałem trochę, czy nie? Ale jest zrozumiałe chyba.
Trochę pokomplikowałeś. Czyli krótko mówiąc, dalej nie mamy twardych dowodów na to, że zwiększanie się liczby migrantów ma istotny wpływ na zwiększanie się liczby przestępstw, jeśli chodzi o wskaźnik przestępczości, czyli na przykład liczbę przestępstw na liczbę obywateli.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. I jest to możliwe z takiego szybkiego luku, pewnego uproszczenia. Tu może się dziać coś niepokojącego, ale nie musi, bo być może są jakieś dane, których nie widzimy. Jeszcze jest jeden ciekawy wskaźnik, który wzięliśmy pod lupę, mianowicie jaki odsetek danej narodowości popełnia przestępstwa. W Polsce, jako się rzekło, te 200, właściwie to nie jest 290, to jest 260, 70 z hakiem tysięcy, jeżeli to minus te 16 tysięcy.
No ale liczbę mieszkańców naszego kraju też musiałbyś pomniejszyć o liczbę migrantów wtedy.
Pomniejszyłem. 37.
37, no ale to co, czyli 39,5 mieszka?
Anyway.
Bo 2,5 miliona?
Nie, no to 37, około 37 milionów Polaków. W każdym razie prawdopodobieństwo popełnienia przestępstwa, inaczej, odsetek Polaków popełniających przestępstwa w 2000 podejrzanych, przepraszam, podejrzanych w 2024 wynosił około 0,7%.
Podejrzanych o popełnienie.
Dla Ukraińców, przyjmując, że jest ich 1,5 miliona, był nieco niższy, wynosił 0,65%. Czyli
A jeżeli przyjmiemy, że jest ich więcej, to ten odsetek będzie spadał.
tak.
Czyli będzie jeszcze większy dystans między odsetkiem podejrzanych Ukraińców, a odsetkiem podejrzanych Polaków.
Mhm. Tak. Przy czym
Czyli krótko mówiąc, jeszcze mniej ryzykowni są jako mieszkańcy naszego kraju niż rodzima ludność.
jeszcze mniej ryzykowni Ukraińcy niż Polacy. Przy czym dane dla Polaków są niemal pewne, znaczy, bo jakby Polacy są dobrze policzeni i też ich w miarę dobrze policzeni oraz jako sprawcy też są dobrze policzeni.
W miarę dobrze.
I pamiętajmy jeszcze o tym, o czym już mówiliśmy, czyli o tych kohortach. Czyli kohorty wiekowe Ukraińców przybywających do Polski to są te kohorty wiekowe, w których jest największe prawdopodobieństwo czy największe ryzyko popełnienia przestępstw. Więc oni są z tego też powodu jeszcze, że tak brzydko powiem, czy ładnie powiem, bezpieczniejsi niż Polacy.
Mhm.
Mniejsze ryzyko dostania w mordę od Ukraińca niż od Polaka.
Mhm.
Biorąc pod uwagę również ich liczebność.
Tak jest.
Ale jest jeszcze narodowość, która wzbudziła ostatnio sporo emocji i nie bez powodu. Gruzini. Gruzini, których jest oficjalnie przynajmniej 27 tysięcy, popełniło z przestępstwa około 6,6% z nich. Gigantyczna różnica, dziesięciokrotna.
Tak, rząd wielkości. Mhm.
Nawet jeżeli jest tak, że Gruzinów jest
Nie wiem, 4 razy więcej.
dwa razy więcej, to i tak popełniają więcej, nawet jeżeli jest ich trzy razy więcej, co jest chyba mało prawdopodobne, że jest taka duża dysproporcja w danych, to i tak są narodowością.
Statystycznie bardziej niebezpieczną, czy w każdym razie mającą większy odsetek migrantów popełnia przestępstwa niż w całej populacji, czy też w populacji na przykład Ukraińców.
Mhm. Tak. Tak, pamiętajmy, że to są wciąż niewielkie procenty, ale w porównaniu do, porównując porównywalne, czyli w porównaniu na przykład do Ukraińców albo do Polaków, znacznie większy, naprawdę znacznie większy odsetek Gruzinów popełnia przestępstwa, albo przynajmniej jest podejrzanych o popełnienie przestępstw. Prawdopodobnie popełnia przestępstwa, no bo nie wiem, dlaczego mieliby być znacznie częściej podejrzewani o popełnienie przestępstw, będąc niewinnymi na przykład.
No, jakiś może być bias ten.
No,
Natomiast,
Gruzińcy? No dobrze, może.
ale nie sądzę, żeby to miało aż taki wpływ, to znaczy, żeby to przyczyniało się do tego, że ich odsetek obywateli Gruzji mieszkających w Polsce jest, nie wiem, dziesięciokrotnie częściej typowany na sprawców przestępstw niż Polacy.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, warto też przyjrzeć się temu, jak zmieniała się liczba przestępstw popełnianych w naszym kraju w ostatnich latach, żeby odnieść to do tego, że rośnie nam liczba migrantów.
Tak. Mhm. Liczba to zależy na jakie przestępstwa spojrzymy, ale jeżeli spojrzymy na zabójstwa na przykład, to w ogóle te statystyki kryminalne to jest coś takiego, co wiesz, rusza mój wewnętrzny Asperger, mojego wewnętrznego Aspergera. Że to jest coś eleganckiego. Bardzo serdecznie pozdrawiamy naszych najhojniejszych mecenasów, którzy ozłacają nas najpotężniej. Możecie dołączyć do tego grona ozłacających nas najpotężniej. Są nimi.
Są nimi Kacper Żytkowicz, Łukasz Gieracki, Marcelina Zawisza, Pszczoły dla Afryki, Sabina Śliwka, Stary Komunista i Klub Dwie Lewe Ręce Warszawa.
Zachęcamy do wsparcia nas na Patronite. Możecie nam również kupić wirtualną kawkę na portalu Buy Coffee 2.
Tu.
Rzuciliśmy sobie jeszcze okiem na takie ogólne statystyki odnoszące się do przestępczości, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście coś niepokojącego się dzieje, bo tak patrzymy na te dane, o których mówiliśmy, to się odnoszą tylko do prawdopodobieństwa czy ryzyka popełniania przestępstw przez obcokrajowców z uwzględnieniem, i to w ostatnim czasie z uwzględnieniem konkretnych narodowości.
I to w ostatnim czasie.
Trzech, czyli Polaków, Ukraińców i Gruzinów, ale zobaczyliśmy też, co się dzieje z przestępstwami stwierdzonymi na przestrzeni ostatnich lat, czyli tam od 2015 roku, bo wtedy był widoczny najbardziej gwałtowny wzrost liczby migrantów.
Znaczy od tego momentu obserwujemy jakby kolejne fale napływających migrantów.
Od 2015 roku liczba migrantów do 2024 wzrosła o 550%.
Znaczy, jeżeli mówimy o cudzoziemcach, którzy legalnie wykonują pracę w Polsce i są zarejestrowani w ZUS-ie.
Tak, którzy... Tak. Tak, to prawda i tu jest takie założenie, być może ono jest błędne, ale mniej więcej wydaje mi się, że tak to powinno się zgadzać, że jeżeli przybywają osoby pracujące to i zatrudnione i odprowadzające składki do ZUS-u, to prawdopodobnie podobna ilość osób przybywa, które są niezatrudnione oraz ich dzieci na przykład.
Mhm.
Nie widzę powodu, żeby te liczby się jakoś strasznie, drastycznie rozjeżdżały.
Mhm.
No więc patrzymy na ten rok 2015, przestępstwa stwierdzone, zabójstwa, no bo to one tak najbardziej chyba są najbardziej gwałtowne, najbardziej ludzi bulwersują. W 2015 roku było zabójstw niecałe 500, w 2023 było ich 560.
Mhm.
Rzeczywiście coś się zaczyna dziać.
No ale w 2022 było 499, więc to są wahnięcia.
Tak jest, to są nieduże liczby, więc no, kilkadziesiąt czy tam 30 więcej powoduje wrażenie, że mamy do czynienia z bardzo dużym wzrostem. To jeszcze może do 2020 się cofnę. Wtedy było prawie 1300 zabójstw. Znaczy widać, że od tego...
Do 2000.
Od 2000, przepraszam, a powiedziałem?
Mhm. 20.
A nie, do 2000.
1300, więc widać, że staliśmy się krajem od tamtego czasu o wiele bezpieczniejszym. Pobicia, bójki i pobicia. W 2015 4700, w 2023 2,5 tysiąca. <laughs> W roku 2000, tak, w roku 2000 14 tysięcy.
No to prawie dwukrotny spadek. Tak.
Uszczerbek na zdrowiu. W roku 2015 10 tysięcy, w 2023 8,5 tysiąca, więc znowu spadek. Kradzieże. Przestępstwa stwierdzone w 2015 niecałe 150 tysięcy, w 2023 niecałe 120 tysięcy.
Znowu spadek.
Znowu spadek. I jeszcze jedna kategoria, otóż będzie to rozbój. W 2015 niecałe 8 tysięcy, w 2023 4 tysiące. Jesteśmy więc krajem o wiele bezpieczniejszym niż w 2015 roku.
Zanim napłynęła fala migrantów.
Zanim napłynęła fala migrantów, wtedy Polacy byli bardziej niebezpieczni. Widać, że jeżeli znowu oddalimy się z tym obrazem i się cofniemy, czy spojrzymy z góry, to domieszka migrantów, czy to, że sporo migrantów przybyło, nie zaowocowało wzrostem przestępczości. Widzimy spadek przestępczości. Znaczy pod spodem, pomimo tego, że migranci popełniają przestępstwa, to pod spodem w tym całym systemie społecznym działają silniejsze zmienne czy silniejsze procesy, które oddziałują na przestępczość tak, że ona spada.
Mhm.
Tak?
Tak, tak. No to mogą być różne rzeczy. Może być bogacenie się społeczeństwa, może być też większa sprawność policji na przykład w działaniu, która ma wpływ prewencyjny.
Mhm. Mhm. Ja bym obstawiał <clears throat> bogacenie się społeczeństwa, zmiana kultury, ale zmiana kultury będąca prawdopodobnie funkcją bogacenia się społeczeństwa, to znaczy, że teraz już trudno jest znaleźć takie oazy, to chyba nie jest dobre słowo, może getta, wiesz, dresiarzy, którzy tam pójdziesz, zaszyjesz się, oni ci powiedzą, kurwa panie, dawaj tutaj coś, dawaj telefon. Albo na przykład, nie wiem, kradzieże
Radioodbiorników.
radioodbiorników samochodowych. Kiedyś zdarzało mi się widywać ludzi, którzy biegali z <laughs> radioodbiornikami. Może im się bardzo spieszyło na przykład do naprawy, ale mogli to też być ludzie, którzy po prostu walnęli to radio w jakimś samochodzie. Tego się już nie robi.
No wycieraczki były kradzione, kołpaki były kradzione, tak, także jakby to odeszło w przeszłość na szczęście.
No. To odeszło w przeszłość, ponieważ nasze pensje, nawet pensje minimalne, są na tyle wysokie, że po prostu bardziej się opłaca kupić kołpaki radio samochodowe niż ryzykować bycie złapanym.
Zgadza się. Poza tym zmalał odsetek tych, którzy kupowali z niepewnego źródła takie używane kołpaki czy wycieraczki, tak, no bo jakby kradzież przestała mieć sens w momencie, jak nie możesz sprzedać łupu.
Mhm. Mhm, mhm. Płynnić. No, to prawda, to prawda. No więc jak widzicie, w dużej części, jeżeli słyszycie o panice, Czy postrzegacie to jako panikę, czy sygnały alarmowe, no to te sygnały alarmowe są przestrzelone. To jest robienie czarnego PR-u, który nie ma oparcia w rzeczywistości, w danych. Na razie jakby nie ma racjonalnych powodów do tego, żeby bić na alarm, na pewno nie. Żeby się przyglądać sprawie też na razie nie ma, znaczy dobra, przyglądać się sprawie zawsze można.
Zawsze można.
Przyglądać się sprawie gruzińskiej należy.
Tak, to czyli te mniej obecne w mediach nacje, które do Polski również napływają, one mogą mieć swoją jakąś taką etniczną przestępczość. Tak?
Ja jestem strasznie daleki od takiego modus operandi, który przez pewien czas obowiązywał na Zachodzie, czyli o pewnych rzeczach lepiej tam nie mówić, bo to może coś... Nie, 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 absolutnie. W sensie, jeżeli chodzi o przestępczość, patrzymy w dane, jeżeli coś się dzieje, jeżeli rośnie na przykład liczba, nie wiem, przemocy na tle seksualnym, patrzymy, które to są, nie wiem, które to są nacje, które to są obszary geograficzne, no i staramy się w jakiś sposób oddziaływać tego. Nie zamiatamy tego pod dywan, bo to zawsze wychodzi źle i jeśli chodzi o kwestię informowania społeczeństwa, zawsze wychodzi źle dla samych ofiar, a jedynymi, którzy na tym korzystają, na tym układzie, są przestępcy po prostu.
Ja słyszałem na przykład o tym, że jest pewna skala przestępczości wśród Wietnamczyków, ale ona dotyka samych Wietnamczyków.
Mhm. Mhm.
To znaczy są, nie wiem, złodzieje, bandyci wymuszający haracze i tak dalej, tylko oni działają wyłącznie wewnątrz własnej nacji, w związku z tym to nie wycieka, bardzo często nie ma żadnej informacji docierającej do policji, tak, na temat tychże przestępstw.
Mhm. Mhm. Okej.
To jest jakby trzymane wewnątrz tejże nacji, więc
Rozumiem, bo ty nigdy się nie zetknąłem chyba z jakimś takim poglądem, który mówiłby, o Wietnamczycy, uwaga na Wietnamczyków. To jeżeli rzeczywiście jest coś, to jest wewnątrz społeczności. Co oczywiście nie oznacza, że to jest spoko, nie?
Można to zignorować, tak.
Że można to zignorować, bo oni też są częścią naszego społeczeństwa i systemu prawnego, więc powinny te sprawy powinny być rozstrzygane na gruncie prawnym, a nie na gruncie ichniejszego prawa zwyczajowego.
Ale z tego, co słyszałem, jest to bardzo trudne, dlatego że właśnie ciężko znaleźć osoby zeznające, a bez osób zeznających jest ciężko tak naprawdę prowadzić śledztwa.
Mm. Mm. To prawdopodobnie potrzebni by byli po prostu Wietnamczycy w policji, nie?
Jak najbardziej, ale ja nie słyszałem, żeby był duży zaciąg osób o innym pochodzeniu, o innych korzeniach etnicznych niż polskie, które...
Mhm. Słuchajcie, policja, jeżeli tego słuchacie z jakiegoś powodu, może jest jakiś policjant albo ze dwóch, albo z pięciu nawet, którzy tego słuchają, to jest chyba ten problem, który czasami widać w niektórych serialach amerykańskich, który zaczyna się w Polsce pojawiać. To znaczy powinniśmy mieć w służbach, w policji ludzi z innych grup etnicznych, po to, żeby byli łącznikami, po to, żeby rozumieli specyfikę tych grup, po to, żeby rozumieli język.
Na przykład, tak, język bardzo ważna sprawa, szczególnie, że część migrantów nie specjalnie się gładko posługuje językiem polskim.
Tak. Albo może udawać, że się nie posługuje językiem polskim.
Albo może udawać.
Więc policja, wiecie co robić. <laughs> Kamil 60. A nie, nikogo <laughs> na nikogo nie donosiłem jeszcze. Ale jak będzie trzeba, to zrobię to, co trzeba.
<laughs> Przy okazji warto wspomnieć, że niezależnie od tego, jakby niewysokie były wskaźniki w niektórych nacjach, większość populacji migrantów nie popełnia żadnych przestępstw.
<laughs> Tak.
To są zwykli, uczciwie pracujący ludzie.
Tak, to prawda. To prawda, to prawda, to prawda. Nawet jeżeli przyjąć najbardziej niekorzystne oszacowanie dla narodowości gruzińskiej, to ponad 93% osób nie popełnia tam przestępstw.
Nawet nie jest podejrzewana o to.
Nie jest podejrzewana, tak jest. Z tymi refleksjami Was zostawimy.
Do zobaczenia i do usłyszenia.
Trzymajcie się.